Miejscu. Dzisiaj w serii próbnej nieco gorzej, bowiem zaledwie sto czternaście i pół. Patrzę na warunki. Około siedem dziesiątych metra na sekundę wiatru pod narty. Ładnie w locie. I to jest bardzo dobry skok Jakuba Wolnego. On w tym momencie obejmie prowadzenie sto trzydzieści pięć metrów, a więc najdłuższa odległość. Tylko cztery i jedna dziesiąta punktu będzie zabrana za wiatr. Noty po osiemnaście od wszystkich sędziów. No i, szanowni państwo, mamy nowego lidera. Jak długo? No oby jak najdłużej. Tego Kubie życzymy z całego serca. Michał Doleżal, który wnikliwie z gniazda trenerskiego obserwuje. Tak jest, to jest bardzo pozytywna reakcja trenerów i Maciek Maciusiak. No i zadowolony również Paweł Wąsek, który tam popatrzył dokładnie na skok swego kolegi. I oczywiście Kuba Wolny na pierwszym miejscu, nie może być inaczej, z przewagą piętnastu i dziewięć dziesiątych reprezentacji Rosji. Z uznaniem pokiwał głową. Tymczasem Paweł Wąsek, sto dwadzieścia osiem metrów dzisiaj w serii próbnej. Wczoraj sto dwadzieścia pięć i pół. Ładnie przeszedł nad bulą i to jest dobra próba naszego reprezentanta. Myślę, odległość powyżej stu trzydziestu metrów, chociaż chyba on sam do końca z tego skoku zadowolony nie jest. sto trzydzieści jeden, e, odjętych aż trzynaście i pół punktu. Wiatr jeden i dwadzieścia pięć setnych metra na sekundę wiejący pod narty. Noty od sędziów po osiemnaście, osiemnaście i pół punktu. Wszystko to wyglądało naprawdę bardzo dobrze i w powietrzu, stylowo nienagannie. Również lądowanie bardzo ładne u Pawła Wąska. Maciej Maciusiak z prawej strony, z lewej Michał Doleżal. No to Państwo doskonale wiecie. I na piątym miejscu w tej chwili Paweł Wąsek troszeczkę, jak mówię, w pierwszej fazie.
Zawodnicy mają już pewny start w finale.
A w powietrzu już jest Aleksander Zniszczoł. Dzisiaj bardzo dobry skok w serii próbnej, zdecydowanie słabszy w serii konkursowej, bowiem w próbnej było sto czterdzieści i pół metra, a tutaj zaledwie sto dwadzieścia cztery i pół. Ponad stu trzydziestu siedmiu metrów potrzebował Aleksander Zniszczoł, by zaatakować miejsce Antiego Aalto, a więc miejsce lidera. No niestety, odjętych pięć i dziewięć dziesiątych punktu. Taka sinusoida się układa, jeżeli patrzymy na, na dyspozycję Olka Zniszczoła. Był szósty w Niżnym Tagile, najlepszy jego start w karierze w ogóle w zawodach Pucharu Świata. Potem od Engelberga drugiego konkursu Dawid Kubacki e, obserwuje wyczyny Andrzeja Stękały. sto czterdzieści metrów, pięknie, ależ wysoko i znakomicie! Andrzej Stękała w kapitalnej próbie w pierwszej serii. Rewelacyjny skok naszego reprezentanta, sto czterdzieści trzy i pół metra. Szanowni Państwo, czapki z głów, naprawdę odjęte cztery i cztery dziesiąte punktu za wiatr, również siedem i sześć dziesiątych za wydłużony rozbieg, ale także stylowo bardzo ładnie wykonał ten skok Andrzej Stękała. Dziewiętnastki u dwóch sędziów, u trzech osiemnaście i pół.
Fenomenalnie, brawo Andrzej, bo to przepiękna próba i z dość dużą przewagą, wydaje mi się, będzie prowadził reprezentant Polski. Natychmiastowa reakcja jury. Będzie rozbieg skrócony do piątego, do piątej platformy startowej, a więc wrócimy do tego, z czego rozpoczynali zawodnicy. Widać to było, kiedy wyszedł bardzo wysoko nad zeskokiem, kiedy był niesiony tą poduszką powietrza.
Wyżej z naszych, choćby na Mistrzostwach Świata w lotach narciarskich. Piotr Żyła. Wieje pod narty, a więc gdyby złapał to noszenie, Piotrek trochę walczył z podmuchami, ale powalczył dzielnie, mimo tych wszystkich wahnięć to był daleki skok, bo ta zielona linia była gdzieś na granicy rozmiaru skoczni, on go nawet przekroczył, sto czterdzieści trzy metry, co dzisiaj robią Polacy? Andrzej Stękała sto czterdzieści trzy i pół z siódmej platformy, Piotrek Żyła sto czterdzieści trzy z piątej platformy. Będzie miał wprawdzie odjętych dziewięć i siedem dziesiątych punktu, mimo tych wahnięć odległość zrobiła wrażenie na sędziach, osiemnaście i osiemnaście i pół punktu u większości sędziów jest to osiemnaście i pół, a zatem jak będzie w tej chwili wyglądała sytuacja? Czy Piotrek, czy Andrzej Stękała? Kto teraz będzie na czele? Miła dla nas, yy, <laughs> miłe dla nas zastanowienie. Kto tu ostatecznie zdobędzie więcej punktów? Tak czy inaczej, tak, mamy lidera, mieliśmy lidera i mamy lidera, tylko że się zmienił. Piotrek Żyła o dziewięć dziesiątych punktu, o pół metra niejako wyprzedza Andrzeja Stękałę, chociaż skoczył o pół metra bliżej.
A dlaczego nie trzech Polaków na trzech pierwszych miejscach? Bowiem na rozbiegu w tej chwili Dawid Kubacki. On tutaj dwukrotnie w ostatnich dwóch konkursach wygrywał i teraz pięknie niesiony Dawid, cudownie! Dawid wspaniale, Dawid daleko i kto wie, czy Dawid nie będzie liderem w tym momencie. sto czterdzieści trzy metry Dawida Kubackiego, a więc identyczna odległość, jaką uzyskał przed momentem Piotr Żyła, odjętych siedem i pół punktu, a więc nieco mniej od Piotrka, ale noty jakże wspaniałe. Szanowni Państwo, od wszystkich sędziów, prawie od wszystkich, po dziewiętnaście, bowiem jeden dał nawet dziewiętnaście i pół, ale jeżeli popatrzymy na ten skok Dawida, to to jest maestria, to jest to mistrzostwo, które on potrafi w locie i podczas lądowania zaprezentować. Przepięknie i będzie bardzo wysoka nota Dawida Kubackiego, a to oznacza, o czym wspominałem, Przemek, a więc trzech Polaków na trzech pierwszych miejscach. A więc robią się nam tutaj takie małe mistrzostwa Polski w titisee Neustadt. Dawid Kubacki na pierwszym miejscu o trzy i siedem dziesiątych punktu przed Piotrem Żyłą, o cztery i sześć przez Andrzeja, przed Andrzejem Stękałą.
Trzeci w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. To on ściga w tej klasyfikacji Markusa Eisenbichlera, a teraz musiałby pofrunąć również daleko, poza rozmiar skoczni. Wieje lekko z przodu. Kamil Stoch!
I jest również daleko, nie ma tych stu czterdziestu trzech metrów, ani stu czterdziestu dwóch, ani rozmiaru skoczni, ale jest powyżej stu trzydziestu pięciu, jest sto trzydzieści dziewięć metrów. No i patrzmy na noty, bo te w przypadku Kamila bardzo wysokie, dziewiętnastki, dziewiętnaście i pół punktu. Pamiętamy tę notę kończącą turniej czterech skoczni z y, konkursu w Bischofshofen. Było to pięćdziesiąt dziewięć punktów, najwyższa nota tego sezonu. Nikt tak wysokiej nie otrzymał. Który jest w tej chwili Kamil? Drugi. Rozdziela Dawida Kubackiego i Piotra Żyłę. Mamy czterech Polaków. Dawid przed Kamilem. Piotr. Pierwszej serii. Paweł, który pamiętamy w Niżnym Tagile osiągnął e, życiowy wynik. Szóste miejsce w zawodach Pucharu Świata. Wieje pod narty, potrzebuje stu czterdziestu metrów Paweł Wąsek. Ale on skacze i ląduje przed punktem K. Nie udało się tym razem. Jeden z najwyższych skoczków w naszej kadrze, sto osiemdziesiąt cztery centymetry wzrostu, teraz tylko sto dwadzieścia jeden i pół metra. I to nie będzie, to nie będzie awans w pierwszej, przypomnijmy, kolejce to było sto trzydzieści jeden metrów, teraz sto dwadzieścia jeden i pół. Jakie warunki? No, wiało mu pod narty, niby uśredniona wartość tego wiatru to dwadzieścia pięć setnych metra na sekundę. Będzie miał w związku z tym odjęte punkty. Piąty. Zaczyna Jakub Wolny. Piękny powrót. Cztery razy z nim polska drużyna osiągała zwycięstwa w konkursach drużynowych Pucharu Świata. No i on teraz, dziesiąty po pierwszej serii. Musiałby Kuba gdzieś tam na sto trzydziestym dziewiątym metrze wylądować. On ładnie to pociągnął powyżej stu trzydziestu metrów. Ponad sto trzydzieści metrów skoczył Kuba Wolny. To był dobry skok, sto trzydzieści trzy. Na ile to wystarczy? No, dużo zależy od tych parametrów, od tych przeliczników. Odejmiemy mu trzy i trzy dziesiąte punktu za wiatr pod narty. Noty siedemnaście i pół i dwie osiemnastki. To nie wystarczy, aby objąć prowadzenie. Może to nie wystarczyć, żeby zająć drugie miejsce, ale może być trzeci za Lindvikiem i Ryoyu Kobayashim, a przed Andrzejem Laniszkiem. Kiwa głową Dawid Kubacki, raczej za aprobatą. Tak, jest trzeci Jakub Wolny, czyli Lindvik, Ryoyu Kobayashi i trzeci Kuba.
Andrzej Stękała, jego najlepszy start w karierze. Szóste miejsce w Trondheim w dwa tysiące szesnastym roku. Siódmy był w Oberstdorfie, w Engelbergu w tym sezonie. Teraz ładnie wysoko nad zeskokiem Andrzej Stękała przed tą zieloną linią wylądował reprezentant Polski. Patrzę na warunki, w jakich skakał. Będzie miał odjęte trzy i osiem dziesiątych punktu, sto trzydzieści cztery metry. Do tego, by wyprzedzić Markusa Eisenbichlera, potrzebował około stu trzydziestu siedmiu metrów. Czternasty skoczek klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Noty ciut niższe, ale też wysokie. osiemnaście i pół od sędziów otrzymuje reprezentant Polski. W tym sezonie pięciokrotnie w czołowej dziesiątce zawodów Pucharu Świata. Bardzo dobry, bardzo mocny punkt naszej reprezentacji. Andrzej Stękała i będziemy czekać w tej chwili na to ostateczne rozstrzygnięcie. Łukasz Gębala, fizjoterapeuta naszej kadry.
Duet trenerski zadowolony, tam cały czas dyskusja, analizy i patrzy Andrzej jednak na drugim miejscu, o ile przegrał o trzy i pół punktu z Markusem Eisenbichlerem.
A więc co najmniej wyrówna swoje najlepsze miejsce w Pucharze Świata, bo to było szóste w Trondheim pięć lat temu, a teraz już Piotrek Żyła, jak on walczył o odległość w tej pierwszej kolejce. On tam dostał podmuch, a mimo to pofrunął sto czterdzieści trzy metry. Teraz potrzebuje stu trzydziestu dziewięciu i pół. Piotrek Żyła w powietrzu. Ależ znów walka o odległość była bezkompromisowa. <laughs> Na granicy brawury. Fruwał Piotrek Żyła. Czy wystarczyło? sto trzydzieści dziewięć i pół tyle, ile wskazywał komputer. osiemnaście, osiemnaście i pół punktu, więc być może, być może wyprzedzi Biślego, czyli Markusa Eisenbichlera, jak go popularnie nazywają polscy kibice, to czy naturalnie z sympatii. No i patrzymy na Piotra Żyłę raz jeszcze, jak on to wszystko znosił. Tę wieczną loterię odejmiemy mu osiem i pół punktu za warunki wieczne. Czy to wystarczy, aby objąć prowadzenie? Jeśli tak, to będziemy mieli przyna- co najmniej drugie miejsce dla Polaka. Jeszcze moment, jeszcze chwila. Nota Eisenbichlera to dwieście sześćdziesiąt osiem i siedem dziesiątych punktu. Piotrek Żyła jest liderem! dwieście siedemdziesiąt i osiem dziesiątych punktu, a więc po raz czwarty w tym wieje pod narty. Kamilu w swoim stylu arcymistrza. Prosimy bardzo, sto czterdzieści dwa by musiał skoczyć Kamil. Zawisł nad zeskokiem, leci wspaniale, leci pięknie i jest pierwszy. Nie ma szans, aby było inaczej. Ląduje za zieloną linią, a więc mamy lidera już na pewno. Czy zwycięzcę sto czterdzieści cztery, wyrównana ta najdłuższa odległość, którą Forfang miał na początku tej serii. Arcymistrz tak skacze. Ile dwudziestek? Jedna. Pozostałe oceny to dziewiętnaście i pół, a zatem y, jaka, na jaką to ocenę się złoży? pięćdziesiąt dziewięć punktów od sędziów, nie, pięćdziesiąt osiem i pół, a więc o pół punktu mniej niż miał w Bischofshofen, ale to był cudowny skok Kamila, sto czterdzieści cztery metry, odjęte dziewięć i siedem dziesiątych punktu za wiatr, bo warunki miał dobre, trafił dobrze Kamil na tej wiecznej loterii i, i czekamy tylko na potwierdzenie tego, co chyba jest oczywiste. Piotrek też patrzy, jest w tej chwili wiceliderem, ale za chwilę będzie na trzecim miejscu, bo liderem musi być Kamil Stoch o dwieście osiemdziesiąt jeden i sześć dziesiątych punktu.
Szanowni Państwo, to więc jest już pewne dwóch Polaków na dwóch miejscach na podium. Tylko teraz pytanie, w jakiej kolejności? Prowadzi Kamil Stoch, Halvor Egner Granerud drugi, Piotr Żyła jest na miejscu trzecim, a pozostał już tylko Dawid Kubacki. Dawid Kubacki, sto czterdzieści metrów wymagane od Dawida Kubackiego. On skoczył sto czterdzieści trzy w pierwszej serii. Dawid i teraz jak najdalej, pięknie, ale nisko nad zeskokiem. I niestety Dawid Kubacki Pali ten drugi skok, co nie zmienia faktu, zwycięstwo Kamila Stocha, Halvor Egner Granerud drugi, a Piotr Żyła na miejscu trzecim, a więc po raz dwudziesty w historii dwóch polskich skoczków na, na podium zawodów Pucharu Świata. Cóż, z tyłu skoczni delikatnie zawiewało Dawidowi Kubackiemu. Będzie miał z tego tytułu dodany jeden punkt, ale sto dwadzieścia osiem metrów zbyt krótko, by liczyć się w dzisiejszym konkursie w klasyfikacji końcowej. Kamil Stoch wygrywa tę rywalizację, wygrywa dzisiejszy konkurs. Granerud jest drugi, Piotr Żyła trzeci, Andrzej Stękała także w czołowej dziesiątce zawodów Pucharu Świata. Proszę zobaczyć, to jest jeden zespół, to jest jeden team, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Oni się nawzajem wspierają, oni sobie <laughs> nawzajem dogryzają, ale to jest jeden zespół. Siódme miejsce w tej chwili dla Dawida Kubackiego. Andrzej Stękała.